Później niż trzecioligowcy rozgrywki zakończyły drużyny występujące w lidze okręgowej. W grupie pierwszej warszawskiej rywalizowały dwa zespoły z powiatu legionowskiego. Legionovia II grała ze zmiennym szczęściem i osiągała bardzo różne wyniki. Po cichu liczono, że drużyna trenera Sebastiana Dzisiewicza włączy się do walki o awans. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna.
W momencie, kiedy dostajemy jakieś posiłki z pierwszego zespołu, to ta gra jest dużo lepsza. Natomiast jak na wyjazdach przegrywamy sporo meczy, teraz tracimy, no sytuacja kadrowa taka jest, jaka jest. Tym się charakteryzują drugie zespoły, że w momencie, kiedy z pierwszego jest jakieś zasilenie, no to ta gra jest dużo lepsza na pewno, bo wartościowi zawodnicy, czy z ławki rezerwowej, czy ci, co mało grają w pierwszym zespole, to wspomagają to drugi zespół.
W rundzie wiosennej często w rezerwach Legionovii grali bardzo młodzi zawodnicy i wtedy trudno było osiągnąć korzystne wyniki, zwłaszcza z drużynami z czołówki. Legionovia ukończyła rozgrywki na bardzo dobrym czwartym miejscu, co należy uznać za spory sukces. Awans do czwartej ligi wywalczyła Józefowia. Duże szanse na awans ma także Wilga, która w pierwszym meczu barażowym pokonała 3-1 Olimpię Warszawa. Rewanż w Warszawie odbędzie się w środę 20 czerwca. Na siódmym miejscu sezon zakończył Sokół Serock. Przełomowym momentem dla tej drużyny była dziewiąta kolejka, w której po raz pierwszy na ławce trenerskiej zasiadł Arkadiusz Siemiński.
W pierwszym meczu, w który objąłem, to był mecz z Józefowią na wyjeździe. Bardzo ciężki mecz z liderem rozgrywek. Pojechaliśmy, nie broniliśmy się cały mecz. Postanowiliśmy sobie, że chcemy po prostu zagrać w piłkę, prawda? Zagraliśmy piłkę, oczywiście troszkę cofnęliśmy się. Wynik 0-0, optymistyczny, choć tylko jeden punkt, ale bardzo ważny punkt. W kolejnych meczach Wesoła już 7-1. Po prostu poszło.
Poszło znakomicie, bo z 13. pozycji klub z Serocka awansował na siódme miejsce, najlepsze w dotychczasowych występach Sokoła na tym szczeblu rozgrywek. Do klasy A spadły Promnik Łaskarzew, Gwardia Warszawa, Start 2 Otwock oraz Wiktoria Zerzeń, która wycofała się po rundzie jesiennej. O utrzymanie w barażu walczy KS Wesoła, która w pierwszym meczu na własnym boisku przegrała 0-1 z Błękitnymi Korytów. Zarówno Legionovia, jak i Sokół dysponują zmodernizowanymi obiektami i w obydwu klubach coraz głośniej mówi się o awansie. Awansie już w przyszłym sezonie.